Witam. Chcę pokazać, jak sprawuje się piec na propan butan, przerobiony na propan butan. Jest to taki starszy piec Ulrich, kondensacyjny. To jest dwufunkcyjny, ale mam tak zrobione, że jak mi grzeje kaloryfery, to od razu nagrzewa mi wodę w bojlerze. Także mam podłączony do niego bojler. I oczywiście solary mam podłączone też do niego. Na jednej wężownicy to wszystko chodzi. Tylko mam zawory porobione, że tu zamykam, tam otwieram. No i także jest to zasilany ten piec z butli jedenastki. O, taki reduktor tutaj mam zastosowany. Także grzeje mi to. No teraz temperatury są dość wysokie, nie ma takiego mrozu. Jest tak 8 stopni, no wieczorem to tam spada do tam 4, 3, nie, czasami do zera. No to taka butla teraz mi wystarcza na 3 dni. Temperatura na bojlerze o teraz z rana już jeszcze po nocy <clears throat> to jest prawie 50 stopni. <clears throat> No a butla teraz kosztuje jakieś 60 zł u nas tutaj. No także w sumie na 3 dni, no to ponad 3 dni nieraz wystarcza mi, nie? No to ja mówię, niech 3 dni, no to to jest kurde po 20 zł wychodzi mi doba, nie? No. No to czy to dużo, czy mało, to osądźcie sami. No ale nie trzeba. Mam oczywiście też piec centralnego na węgiel, no ale na razie nie grzeję nim, bo nie ma takich mrozów, to używam tego właśnie na propan butan. No to pozdrawiam.